Cześć, witam Was wszystkich. Dzisiaj kolejny krótki szocik. Aktualizacja tego, jak w tej chwili wygląda bób. Jak widać, stronki się zawiązują. Przez ostatnie 2 dni padało. Nie wiem, czy na bieżąco wrzucę ten filmik, ale mamy dzisiaj 27 czerwca. Bób na chwilę obecną wygląda tak. Dla porównania moja dłoń, czyli całkiem spory. Zaczyna się rozwijać. Jeżeli chodzi o nawożenie, to go nie nawoziłem, tylko podlewałem na bieżąco, codziennie. A przez ostatnie 3 dni w moim regionie Polski troszkę popadywało sobie, na szczęście bez żadnych wichur, rewelacji. Następna aktualizacja za około tydzień, dwa. Cześć, trzymajcie się.